PavloRanek. PavloRanek. Witamy dzień z Pawlo. Przy kawie, muzyce i waszych komentarzach. Radio Pawlo.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy na porannej audycji. Mamy poniedziałeczek. Mam nadzieję, że przez weekend udało wam się troszkę chociaż odpocząć, odbić od tych wszystkich internetowych tematów, no ale cóż, życie toczy się dalej. Tradycyjnie zaczynamy dzień od kartki z kalendarza. Dzisiaj poniedziałek, dwudziesty piąty dzień kwietnia, imieniny obchodzą Jarosław, Marek oraz Anian, Ewodia, Ewodiusz, Filon, Filona, Franciszka, Hermogenes, Kaliksta, Kalista, Markusław, Radociech, Rustyk, Rustyka, Stefan, Ola oraz Włodzimir. Cytat dnia pochodzi od Marcela Acharda. Nawet cień przyjaciela starczy, aby uczynić człowieka szczęśliwym. Przyjaciół nie pozyskuj lekkomyślnie, a tych, których pozyskałeś, lekkomyślnie nie porzucaj. Tego wam życzę, a wszystkim solenizantom dzisiejszym, jak również wszystkim innym, którzy obchodzą inne święta, rocznice chociażby lub urodziny. Następny utwór, a ja po tym utworze wracam do was z najnowszymi wiadomościami.
When we were fifteen, I remember the car rides, small fights, conversations all night. I never saw you as anything more than a friend, but now I see you in a new light. We're getting older. There's a sparkle in your eyes that wasn't there before. You give me butterflies, it makes me wonder if there could be something more. We were only kids when we first met, first met. Now let's discover what we haven't yet. I don't wanna wonder what could have been. So Baby, take my hand and let my love in. Let my love in. When we were fifteen, when we were fifteen, I remember car rides, small fights, conversations all night. I never saw you as anything more than a friend, but now I see you in a new light. We're getting older. There's a sparkle in your eyes that wasn't there before. You give me butterflies, it makes me wonder if there could be something more. We were only kids when we first met, first met. Now let's discover what we haven't yet. I don't wanna wonder what could have been. So baby, take my hand and let my love in. When we were fifteen, I remember car ride, conversations all night. When we were fifteen.
Radio Pavlo. Powiedz znajomym o nas.
Jest godzina szósta trzydzieści sześć, dochodzi. Kochani, zanim przejdziemy do najnowszych informacji, taka sprawa organizacyjna. Od dzisiaj wszystkie audycje Archiwum Radio Pavlo na YouTubie będą dostępne, nie będą tutaj wrzucane więcej w formie podcastów.
Tłumaczyłem to na wczorajszym live'ie, który też jest na YouTubie dostępny, także jeżeli słuchasz akurat tą audycję, odsłuchujesz na YouTubie, nie zapomnij dać łapkę, kliknąć subskrybuj, no i dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia, że właśnie ta audycja już jest dodana na YouTubie. Na czacie, zobaczmy, co się dzieje na czacie, kogo my tu mamy, kto się ujawnił. Jest Nogocha, Kasia, Edytka, Gregorio, Dona wita się z nami, bo się stęskniła, kilka dni jej nie było. Teresa wita wszystkich z Bawarii, Barbara, Tomasz, Edytka pisze: Pawlo, musiałem się wylogować i nie mogę znowu wejść na stronę Zony. W zeszłym tygodniu wysłałem ci już kilka wiadomości z opisem, co mi się dzieje i pokazuję, i nadal nie mam wejścia. Co prawda tymi sprawami zajmuje się Artur, nie ja, ale okej, popatrzę. Dzisiaj mam bardzo intensywny dzień w pracy, ale po południu czy wieczorem jak będę, to postaram się ten temat ogarnąć. Jest z nami Wiola i Tomasz. <laughs> Pawlo nie zaspał, to już była kartka z kalendarza. Kochani, lecimy z najnowszymi wiadomościami, komentarzami. W Berlinie wczoraj się odbyła duża demonstracja, nazwijmy to Palestyńczyków, którzy, nie wiem do końca, czy to byli Palestyńczycy, ale okej. Ogólnie zorganizowana przez lewicowe środowiska i padały bardzo mocne słowa. Jest sporo krytyki. Poniekąd ci ludzie mają rację, ale padały bardzo takie obraźliwe słowa pod adresem, że tak powiem, tego jednego państwa, ponieważ to będzie w archiwum <laughs> na YouTubie, nie chcę złapać zaraz bana, ale wiecie, o co chodzi, państwo na i, no i jak Palestyna, to też wiadomo, o co chodzi. Demonstrowali, wyzywali i tak dalej. No cóż, odbiło się to dosyć szerokim echem w Niemczech, że jak to w Berlinie znowu mamy antysemickie hasła. Następna wiadomość, Unia Europejska dogadała się co do wprowadzenia zaostrzonych reguł gry dla Facebooka, Google i wszystkich innych platform. Chodzi o komentarze i posty, że tak powiem, no ogólnie rzecz mówiąc, które obrażają, hejtują, namawiają do różnego rodzaju czynów, nazwijmy to tak delikatnie, i będą wchodzić, czyli kolejne przycinanie, przycinanie wolności słowa w Unii Europejskiej. No właśnie.
Zobaczymy. Na razie, jak wiecie, próbuję swoich sił na YouTubie, tak aby móc cokolwiek zarobić, ale jeżeli tam będą nas obcinać, banować, wyrzucać za mówienie prawdy, no to cóż, trzeba będzie wrócić na zonę, a wtedy będzie zmuszony na wasze wsparcie, a jeżeli go nie będzie, no cóż. Ale to na razie miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrą stronę. Z zagranicy informacja jest również taka, że Macron, były i jak się okazuje po wczorajszych wyborach przyszły prezydent Francji, właśnie wygrał wczorajsze wybory dosyć znaczną przewagą, aczkolwiek wielu komentatorów uważa, że dostał żółtą kartkę od swoich wyborców, w ogóle od obywateli Francji, ponieważ, no cóż, pani Le Pen dostała ponad czterdzieści procent głosów, premier, prezydent Macron pięćdziesiąt osiem przecinek osiem procent. Więc tutaj szczęście w nieszczęściu, aczkolwiek szczerze mówiąc nie byłbym taki hip hip hura, że Macron wygrał. Chociaż ja nie byłem za panią Le Pen, bo to by oczywiście <laughs> oznaczało kolejne zamieszanie w Europie i Unii Europejskiej. Ale no cóż, druga kadencja, to wiecie, on już nie ma nic do stracenia, także bardzo różnie to się może potoczyć. Jest tutaj sporo podejrzeń tego typu, że będzie próbował wypchnąć Francję na pierwsze miejsce w Unii Europejskiej i, że tak powiem, zepchnąć Niemcy. E, Niemcy właśnie gdzieś tam do przynajmniej parteru, jeżeli nie do piwnicy. No ale cóż, zobaczymy. Nigdy takie potyczki nie kończą się dobrze między państwami, chociażby polityczne. Przypominam, że wczoraj wieczorem w Polsce było słychać wielki skowyt rozczarowania, ponieważ wiemy doskonale, że nasze, nasi, nasze nieloty, a pan Morawiecki, no cóż, jednoznacznie popierał, że tak powiem, można powiedzieć, atakował Macrona, a w ciepły sposób, nazwijmy to tak delikatnie, wyrażał się o pani Le Pen. Także, no cóż, zobaczymy, zobaczymy. W Polsce oczywiście w internecie teraz Macron, potem PiS, to znaczy, no, że nie, może inaczej. <laughs> Le Pen nie doszła do władzy, czas odsunąć PiS u nas w Polsce. Ten temat, powiem wam, że tutaj w nocy dostałem bardzo ważną wiadomość, a jeszcze ją chcę potwierdzić w ciągu dnia i zapraszam na wieczorną audycję, już teraz od dwudziestej do brzegu. Powiem wam o pewnym scenariuszu, który się rysuje, który jest bardzo prawdopodobny i niestety niezbyt optymistyczny dla Polski. Ale cóż, no zobaczymy, zobaczymy. Mówię, jeszcze chcę potwierdzić dwie informacje w ciągu dnia i wieczorem wam poopowiadam co nieco.
Co nieco, co może się już jesienią wydarzyć. I nie są, tak jak powiedziałem, to zbyt optymistyczne informacje. No ale wiadomo, lepiej wierzyć i kreować pozytywną rzeczywistość wokół nas. Popatrzę teraz, co tam piszecie na, na czacie. Żaneta się wita z nami. Tomasz, niestety ja jestem antysemitą, ale takim świadomym, bo jest to podyktowane ich postępowaniem, a nie jakąś nienawiścią do Żydów. <laughs> To nie jest, to, to nie jest tak. Ja tutaj to próbowałem wyjaśniać. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu namówić na wywiad naszego znajomego, który był już na live'ach na Facebooku, który jest Żydem. Nie ukrywajmy tego. I on wyjaśniał tą sprawę bardzo prosto, że są Żydzi i są, antysyjo- i są syjoniści. I to trzeba ewidentnie rozróżnić, bo nie czarujmy się, taki zwykły, przeciętny Żyd nic tak naprawdę nie ma do powiedzenia. Rządzą ci, którzy mają pieniądze i którzy mają swoje interesy w tym, aby być tak, a nie inaczej postrzegani. No i często właśnie też wykorzystują, jadą na tym wózku właśnie antysemityzmu, wykorzystują to do swoich celów, a są też dowody na to, że bywały w historii no, najnowszej sytuacje, gdzie to oni sami specjalnie podjudzali, żeby dochodziło do wystąpień antysemickich, aby zbić na tym swój kapitał. Także to nie jest taka prosta, prosta gra. Aneta napisała, YouTube to już po wolności. Kasia Pawlo, ja tak sobie myślę, że może jakiś wykonawca, na przykład Fryt, nagrałby piosenkę promującą twoje radio. Może to coś da, zawsze spróbować można. E, tak, z Frytem mam kontakt, nawet się zgodził na wywiad u nas w radiu. E, porozmawiać o swojej działalności, o tym, gdzie żyje i tak dalej. Tylko no właśnie, czasowe ramy zawsze gdzieś to ucieka niestety. Dołączyła Gosia N. Tomasz, Unia już się skończyła i tak samo Europa. To kwestia czasu, kiedy lewactwo tu się rozleje szeroką falą i wszyscy dostaną po tyłku. Hm. Ciekawe. Eee, spojrzenie Tomasz, ciekawe ile się sprawdzi z mojego czarnowictwa. Teresa, czy mogę poprosić o link na YouTube, bo wczoraj mi... Mm, mm, mm. Edytka, wyjaśnij mi, ale co wyjaśnić? Eee, Tomasz, tak, tak, to jest to samo co z Polakami, gdzie się o nas mówi, złodzieje i pijacy. Eee, to było a propos tych komentarzy. Jest godzina szósta czterdzieści pięć minęła. Eee, następne informacje również z Niemiec.
Otóż jutro, jutro się spotyka gremium, które tworzy koalicję rządową w Niemczech i niestety, niestety może dojść, już są pierwsze jakieś oznaki do rozpadu tej koalicji rządzącej. Co to może oznaczać? To może oznaczać, że socjaldemokraci, czyli S P D, partia, która w ostatnich wyborach otrzymała najwięcej głosów, będzie próbowała tworzyć rząd z innymi koalicjantami lub stworzy rząd mniejszościowy, który nie ma szans przetrwania. To, to, to już Niemcy próbowali kilkakrotnie, nigdy to się nie udało. To by mogło oznaczać wcześniejsze wybory. Jest bardzo dużo krytyki ze strony koalicjantów w stronę kanclerza Scholza, że jest miękki i tak dalej. Przypominam, że Zieloni i liberałowie chcieliby większego wsparcia Niemiec dla Ukrainy. No cóż, hmm, to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać. No ale powiedzmy, że to jest jako informacja i tak to wygląda. Następne. Putin zmienił zdanie, na Kremlu opracowano nowy plan wojny. Taki tytuł w jednym z wydań internetowych. Dzisiaj pozwolę sobie zacytować. Władimir Putin jeszcze miesiąc temu był zainteresowany dyplomatycznym rozwiązaniem konfliktu z Ukrainą. Teraz porzucił tę nadzieję, a Rosja przygotowuje się do wdrożenia strategii land grab, polegającej na zajęciu jak największego terytorium, pisze Financial Times, powołując się na własne źródła. W ocenie dziennika prezydent Rosji chce za wszelkie, wszelką cenę wyjść z konfliktu jako zwycięzca. I tutaj jest kolejny taki ważny element po trupach do władzy, tudzież on akurat w tym przypadku po trupach utrzymanie i po trupach zwycięstwo i rośnie coraz większe zagrożenie, że zostanie użyta jakiegoś rodzaju broń, niekoniecznie atomowa, być może biologiczna lub chemiczna, tak aby zniszczyć gospodarkę Ukrainy, pola uprawne. Jest taki plan, powiem wam tak, analitycy tacy, którzy, którzy po prostu bardzo rozsądkowo podchodzą i snują różnego scenari- rodzaju scenariusze, analizując zachowania Włodka z Kremla, właśnie przewidują, że jeżeli mu się nie uda, to po prostu będzie chciał zniszczyć Na zasadzie psa ogrodnika. Ja nie mam, to i wam nie dam, ale tutaj, no cóż, oby się to nie spełniło i oby nie doszło do takiego scenariusza. Godzina szósta czterdzieści osiem minęła. Dla tych, którzy wszyscy gdzieś tam się śpieszą. Następna <laughs> informacja. Jeden z banków oligarchów rosyjskich, Amsterdam Trade Bank, należący do rosyjskich oligarchów, których znaleźli się na liście osób i instytucji objętych sankcjami, ogłosił upadłość, informuje dziennik Financiële Dagblad. Upadek dotknie, uwaga, dwudziestu sześciu tysięcy klientów z oszczędnościami ponad czterysta milionów euro. No i właśnie, to jest skutek, skutek sankcji. Tych, tych skutków sankcji jest coraz więcej, niestety też dla nas. Dlatego przypominam, zapraszam jeszcze raz na wieczorną audycję o dwudziestej tutaj na Radio Pavlo. Przedstawię Wam, jeżeli się potwierdzą te informacje, które uzyskałem w nocy, to przedstawię Wam pewien scenariusz dla Polski i dlatego zachęcam, żebyście przyszli i również wyrazili swoje zdanie. Wiem, że wieczorem macie więcej czasu, z rana pisanie komentarzy to jest ciężki temat, bo każdy gdzieś się śpieszy, a właśnie się zbliża godzina szósta pięćdziesiąt. Jeżeli ktoś musi gdzieś tam do pracy lecieć, czy tam do szkoły dzieci, to, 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 to już jest czas. Eee, Edytka, czy teraz nie będzie można Ciebie słuchać w radiu, tylko szukać na YouTubie? Nie, radio będzie, będzie cały czas, radio będzie tutaj, e, tylko archiwum, powtórki audycji będą na YouTubie. E, tak to będzie wyglądało. Być może, być może, jak nam się uda jeden problem techniczny rozwiązać, będzie Radio Pavlo również leciało dwadzieścia cztery godziny na dobę na YouTubie. Być może, ale to nie znaczy, że stąd z zony znikamy absolutnie. To będzie równolegle. No i oczywiście, jeżeli będą audycje na żywo, przypominam, od poniedziałku do piątku, od szóstej trzydzieści do siódmej rano. PavloRanek, witamy dzień z Pawlo przy kawie, muzyce i waszych komentarzach. No to oczywiście będzie to równocześnie na YouTubie. No i wieczorna audycja też. Ale mówię, stąd nie znikamy, także jeżeli ktoś się boi, że się pogubi, nie odnajdzie, nie, nie, tutaj zostajemy, zostajemy na pewno. Irena dołączyła do nas. Tomasz, będzie normalnie jak do tej pory. Zmiana tyczy się tylko archiwum, które będzie na YouTubie oraz to, że radio chyba będzie teraz dwadzieścia cztery godziny na YouTube. No właśnie, to przed chwilą wytłumaczyłem. E, Teresa, wczoraj nie miałam podglądu, ani nie mogłem.
Coś tam, no i znów nie mogę dokończyć zdania. Chodzi mi, że nie mogłam pisać i dziś proszę o link na YouTube'a. E, to w takim razie chwileczkę, ja tutaj szybciutko sobie odpalę YouTube'a. YouTube'a, mój kanał. E, tutaj jest link do mojego kanału. Kopiuj. Na YouTubie już wklejam. I tam znajdziecie, tam będzie archiwum Radio Pavlo i też jest wczorajszy live Pawlo przed Rosołem. Też tam można sobie obejrzeć, jeżeli ktoś nie widział. Eee... Edytka, czasami samoistnie rozdziela mi tekst, gdy piszę, dlatego jedna wiadomość jest w ratach. Nie ma problemu. Eee, Jesteśmy przyzwyczajeni. Barbara, ja już muszę uciekać. Dziękuję za audycję poranną. Życzę wszystkim udanego startu w nowym tygodniu. Tak jest, ja też tego Tobie, Basiu, życzę, jak i wszystkim pozostałym. Edytka, a co jest z Donbasem? Należy do Ukrainy czy już do Rosji? No, wojna trwa, walki się toczą, także musimy jeszcze chwilkę, chwilkę poczekać. Tomasz, po czymś takim pozostaje tylko ogólnoświatowy bojkot Rosji, całkowite embargo, zakaz kupna gazu i ropy od nich, zamknięcie definitywnie granic i zobaczymy, jak zaśpiewa. Oczywiście, jeśli zastosuje broń chemiczną czy biologiczną. No właśnie. Eee, Teresa, no i znów nie mogę dokończyć zdania. Chodzi mi, że nie mogłem. Aha, okej. Na YouTubie Gosia Pawlo, a na YouTubie czat wyłączony i komentarze. Nie, z tego co wiem, to już chociażby był mały problem, ponieważ jedną opcję złą zaznaczyłem. Poczekajcie sekundę. Eee, Tutaj y, komentarze są włączone pod wczorajszą audycją, a pod audycją, bo już jedną wrzuciłem z archiwum z piątkowy, też można pisać. Też można pisać. A czatu nie było w trakcie, więc, ale będzie, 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 będzie. Jeszcze muszę trochę się pobawić tymi ustawieniami. Tak to, kochani, wygląda. To z wiadomości na dzisiejszy poranek tyle. Jest godzina szósta pięćdziesiąt cztery, zbliża się, więc kochani, kończymy dzisiejszą audycję. Życzę Wam udanego startu mimo wszystko w ten nowy dzień, nowy tydzień. Mam nadzieję, że będę miał okazję w tym tygodniu przekazać Wam nie tylko złe informacje, ale również wydarzy się w naszym życiu coś pozytywnego. Tego się trzymajmy. I tak jak powiedziałem, zapraszam, zapraszam wieczorem na wieczorną audycję. Póki co nie zapominajcie jeszcze, że
Wolność to stan umysłu. Dlatego tam, gdzie kończy się strach, zaczyna się wolność. Nie bądź bierny, bądź wolny.
no właśnie, nie bądźmy bierni, bierni, róbmy, działajmy, Cokolwiek, ale nie tylko przez ekran smartfonów czy komputerów. Do, jeżeli będzie w ciągu dnia, chociaż ja jestem zajęty, dzisiaj mam bardzo intensywny dzień w pracy, ale jeżeli będzie coś mega ważnego się działo, postaram się z wami chociaż na chwilkę połączyć, a jeżeli nie, to słyszymy się na wieczornej audycji. Tak jak powiedziałem, jeżeli słuchasz tą audycję na YouTubie jako archiwum, to kliknij subskrybuj, kliknij daj łapkę, kliknij dzwoneczek, wtedy będziesz dostawać powiadomienia. A wy wszyscy, którzy jesteście na żywo, też zapraszam, zajrzyjcie tam, zasubskrybujcie ten kanał, tak abyśmy mogli na nim troszkę <laughs> zarabiać, żeby pokryć nasze koszty. Pozdrawiam, miłego dnia. Jak zawsze, no chyba wrócę do tego starego powiedzenia, jak zawsze uśmiechnięty wasz Pawlo, no mimo wszystko tak. Miłego dnia, do usłyszenia.
Pavlo Press U S Division to wolność słowa dla Was.
Radio Pavlo. Powiedz znajomym o nas.